Doktorku! Doktorku! Siema widzowie. Jak pamiętacie, w przyszłym odcinku uciekliśmy od... No, patrzcie.
Właśnie się wspięliśmy.
Tak, wspięliśmy. To jest ten sam domek, gdzie mieszka Joule. Niby tu ma być ten doktorek. Doktorku! Doktorku? Nie ma go.
Może nie żyje.
Przecież ja z nim gadałem parę dni temu.
Nie wiadomo, co się mogło stać.
No co to jest?
Wow. Może jego zapiski.
Jego, to są jego zapiski. O, lektura ta. Lektura, patrzcie. Kurde. A to co to? To jest chemia.
Chemia?
No. Moi drodzy, jeśli wy nie wiecie, o co chodzi, to doktorek bardzo lubił chemię i jest bardzo mądry. I nie wiadomo, co się mogło z nim stać.
A te proszki?
O kur... Nie dotykaj tego! Odsuń się! To jest wzbogacony uran! Taki proszkowy. Jak go się nawdychasz, to płuco ci zje po prostu.
No.
A co to jest? Kapelusz jakiś? Pójdziesz po to?
No.
Dobra.
Żeby nie spać tylko.
No.
Jakieś urządzenie czerwone zostawił. Papierosy i kapelusz.
Ja je kiedyś paliłem. A co to?
Jakaś wiadomość chyba.
Czekaj, ja wiem, co to za wiadomość. Musisz ją rzucić, żeby usłyszeć, co on powie. Chyba zepsuła się.
No.
Nie dowiemy się teraz. Papieros. A może on... To jest koniec świata.
Czemu?
Jeśli to jest ten proszek, bo go nie można normalnie go wytworzyć. On powstaje w wyniku wybuchu. A wybuch był 24 lata temu.
To doktorek nie żyje 24 temu? 24 lata temu?
Nie, doktorek wcześniej tu nie żył. On wchodził tu w masę takiej przeciwradioaktywności.
Aha.
Więc to nie jest możliwe. Może kiedy palił, bo on bardzo lubi palić, to może się nawdychał i zginął?
Może.
A co jeśli on go porwali?
Żule?
Tak!
Wow.
Widzowie, co mamy robić?
Nie wiem.
Dobra, wiecie?
Co to jest? Pan, wyłącz.
Co jest?
No, laguje wszystko.
Wiecie co? Musimy robić stop! I kurde, jeszcze bardziej robię. Chyba tu jest, chyba przez tą siatkę. Dobra, bierzemy te rzeczy i uciekamy.
Dobra.
Dobra, idziemy. Już nie laguje?
Nie.
Dobra.
Przestaję.
Idziemy. Chodź szybko do naszej bazy. To wszystkie notatki nasze. Zostawiliśmy. Kurde, brudne, dobra, w dupie. Ale kurzu.
Jeszcze brud i kurwa jeszcze brudniejsze będzie.
Co?
A już.
No, co musimy robić?
Nie wiem.
Znasz jakiegoś człowieka?
Nie wiem. Może tą dźwignię pociągnę, to coś się stanie.
Dobra. Syrena to jest.
To niezła syrena. A to? Jebło.
Ja pierdolę. Poczekaj. Jeśli tu jest prąd, to czemu tu jest prąd?
Doktorek może go założył.
Możliwe. Co musimy robić? Mamy wszystkie notatki. Właśnie, musimy szukać jedną przesyłkę o nazwie 69. To jedyny sposób, żeby zrozumieć, co się stało z nim.
Tak.
Dobra.
Stój!
Co?
Znam jednego dziada, który znał doktorka.
Serio? A jak on miał na imię?
Zbigniew Stonoga, kurwa.
Serio?
No,
Zbigniew Stonoga. A gdzie on jest?
Nie wiem.
Serio?
Chyba w bunkrze był ostatnio.
A znam jeden bunkier. Może on tam jest?
Dobra, to idźmy.
Będziemy jechać skuterami? I ty twoim krosem?
Tak.
Dobra, ruszamy.